Zobaczmy, co tam na hangarze. Cześć, Marcin. Piątki zbite. Dynamicznie, nie ma co przeciągać, idzie sobie poskakać. Wall Bottle Flip Challenge zaliczony. Dobra, idę sprawdzić, co tam w biurze u Igora. Cześć.
Siema. Siadaj, pokażę ci coś. Śmieszna akcja w ogóle teraz. Wygrałem aukcję. Jest Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy na Allegro zrobiła aukcję charytatywną z jumpcity. Jumpcity wystawiło roczny karnet do swoich trzech parków. No i pomyśleliśmy, że zrobimy coś śmiesznego i wygraliśmy tą aukcję. Więc za 2481 zł staliśmy się posiadaczem rocznego karnetu do jumpcity. I myślę, że coś trzeba z tym zrobić i chyba musimy pojechać do nich, żeby w ogóle coś z tym zadziałać. Jedziesz z nami?
No jasne. <laughs> Minęły 2 tygodnie, jesteśmy pod hangarem na Mokotowie. Właśnie będziemy ekipą wyruszać do jumpcity Katowice, żeby odebrać tam wygrany przez nas na licytacji WOŚP całoroczny karnet na właśnie skakanie w parkach trampolin. Jako że cały park trampolin nie może skorzystać z całorocznego karnetu na jumpcity, to my postanowiliśmy przekazać ten karnet po dodatkowej wpłacie 1000 zł chłopakowi, który z nami przegrał tą licytację. W ten sposób mamy nadzieję, że wszyscy będą zadowoleni. Let's go!
Sounds so soulful, don't you agree?
No to co, Igorze, witam wszystkich w Carpool Karaoke <laughs> u Marcina Kucińskiego. Jest z nami Alina, Neczaj, Hubert. Jest też Igor, który wraz z Marcinem, jego bratem, są właścicielami hangaru. Także to w celu wyjaśnienia, bo tam się pytaliście ostatnio, <laughs> czy to twój hangar. To nie, to nie. I teraz was zapraszam na montaż naszej podróży.
Sounds so soulful, don't you agree? The bottles putting supermodels in the cab.
Szybka przerwa na lot dronem.
Big face rollie, I got two of those. Arm out the window through the city, I maneuver slow. Cock back, snap back, see my cut through the hole.
Hubert, co ty robisz?
Lecę do Jump City Katowice!
Last week I was in my other Benz. Throw your diamonds up, 'cause we in this bitch another again.
No i nareszcie dojechaliśmy do Jump City! Woohoo! Trenerstwo się rozgrzewa. Co to będzie? Hangar for life.
Co to będzie?
Hangar.
Bioderka, bioderka, bioderka.
Bioderka najważniejsze. No to jesteśmy rozgrzani, powitani. Teraz trzeba sprawdzić, który z parków trampolin jest lepszy. Pierwsza konkurencja, walka gladiatorów.
My name is Gladiator.
Po lewej stronie z hangaru 646 Alina. Po prawej stronie z Jump City Katowice Agata. Remis! Kolejna konkurencja to będą trickboardy.
One eternity later.
Znowu remis. Teraz będą trickshoty. I w tej konkurencji będą brali udział Igor i Daria. Tak jest! Tak jest!
Rywalizować będą ze sobą Alina i Agnieszka. Ciekawe co to będzie.
Shout it out, put up your hands high. Locked and loaded, ready to fight. Bad vibes, we tell them bye-bye. Follow me, follow me right now. Jump. Get down now, jump up and twist. Bad girls, we do it like this. Jump. So high, no, you can't resist. Follow me, follow me right.
Znowu remis. Jak to się dzieje? Czy to jest umówione? Nie. Teraz będzie mecz w zbijaka. Jumpcity kontra Hangar 646. Woo! Znowu remis, jak to się dzieje? Teraz zapraszamy was na Acrobattle z Neczajem i Agnieszką.
One eternity later.
Remis? Jako że ta rywalizacja ciągnie się bez końca, musimy to rozstrzygnąć papierem, kamieniem i nożycami.
Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz. Trzy, cztery. Trzy, cztery.
Właśnie nadszedł ten moment, który jest celem naszej podróży tutaj dzisiaj do Jumpcity. Daria, która reprezentuje właśnie Jumpcity, przekaże Igorowi, który reprezentuje Hangar, całoroczny karnet wygrany na licytacji wośp.
A, dziękuję. Mamy to!
Siema.
Marcel bardzo lubi parki trampolin i również z nami licytował karnet właśnie do Jumpcity, ale niestety mu się nie udało. Jako że jest z Katowic, to postanowiliśmy po dodatkowym wpłaceniu 1000 zł właśnie też na wośp przekazać mu ten karnet.
Połączony internet?
Transakcja została zrealizowana.
Jakby to jest karnet dla ciebie. Dodatkowo masz jeszcze od nas dwie pary skarpetek, żeby ci się dobrze skakało. I zaproszenie do hangaru w Warszawie. Jak będziesz przy okazji, wpadaj.
Na pewno wakacje odwiedzę.
Super.
Are you ready? Check this out. Shout it out, put up your hands high. Locked and loaded, ready to fight. Bad vibes, we tell them bye-bye. Follow me, follow me right now. Jump. Get
Było miło, ale czas się przenieść na hangar. I tym oto sposobem przenieśliśmy się na hangar na Mokotowie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Możecie tutaj zasubskrybować ten kanał, tutaj obejrzeć odcinek poprzedni, tutaj pojawi się odcinek następny. No i co? I do następnego!